Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do bardzo ciekawego filmu, moim zdaniem, o kamerach zewnętrznych i wewnętrznych. Mowa o kamerach firmy Netatmo czy Netatmo, zależy jak będziemy czytać. I na samym wstępie od razu mówię, że kamery kupiłem sobie sam, trzy wewnętrzne, czyli tak zwane Welcome i dwie zewnętrzne, tak zwane Presence. Na razie mam jedną tymczasowo podłączoną Presence, pomimo tego, że korzystam ze sprzętu już ponad 2 miesiące, ale o tym, dlaczego jest to cały czas tymczasowe rozwiązanie przy właśnie tej kamerze zewnętrznej, powiemy sobie za chwilę. Zacznijmy od tego, że kamery jak kamery, no każda kamera ma jakąś specyfikację, coś tam ma w pudełku. Dzisiaj nie będziemy skupiać się nad tym, jak one do końca wyglądają. Bardziej chciałbym Wam pokazać, dlaczego to rozwiązanie w tym systemie jest rzeczywiście w moim odczuciu tak super. Zacznijmy sobie od tej kamery, która jest oczywiście mniejsza, netatmo Welcome. Mamy od Netatmo również różnego rodzaju urządzenia, na przykład jako stacje pogodowe. One wyglądają bardzo podobnie, różnią się kolorystyką. Natomiast sama kamera wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie, jest estetyczna, więc można ją położyć właściwie w dowolnym miejscu. Konfiguracja jest banalnie prosta, pełno jest milion filmów o tym, więc nie będziemy tego poruszać. Wystarczy kamerę obrócić do góry nogami, zaświeci się odpowiednia lampka, klikamy w aplikacji i gotowe. To, co jest wyróżnikiem dla tych kamer, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych, jest fakt, że można je sparować i są one zgodne z Apple HomeKit, ale również działają bezpośrednio z asystentem Google. Wsparcie dla HomeKita dostały w jednej z kolejnych tam aktualizacji, teraz przyszły już kolejne aktualizacje, o tym też sobie zaraz powiemy. Sama kamera jest wyposażona w adapter, to jest chyba 2-amperowe zasilanie, są dwie wtyczki na Europę i na Stany Zjednoczone w tym przypadku. Podpinamy sobie to i oprócz tego mamy w zestawie, ja miałem 16-gigabajtowe karty, chociaż czytałem w różnych miejscach, że czasami są 8 dodawane, czasami 16. One w zupełności wystarczą moim zdaniem na parę miesięcy dobrego nagrywania. U mnie po dwóch ponad miesiącach te karty praktycznie w ogóle nie są zapełnione, bo te nagrania rzeczywiście zajmują bardzo mało. Mamy również możliwość tutaj podłączenia wejścia ethernetowego, jeżeli byśmy chcieli to kablowo sobie po sieci połączyć, ale mamy sieć Wi-Fi 2,4 GHz. Szkoda, że nie 5 GHz również, bo wolałbym te sprzęty, żeby jednak były sprzężone na innej częstotliwości niż wszystkie urządzenia, które mam w domu, a większość z nich właśnie jest na 2,4. To jest jedyny taki minus, który zauważam na samym początku.
No i sama kamera jest spięta przez aplikację Netatmo i tam podłączamy sobie różne kamery. Mamy status tych kamer, czyli czy one są podłączone, czy nie, możemy sobie je nazwać. Z technicznych aspektów to nagrywamy te filmy Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli. To są 4-megapikselowe sensory, więc niezbyt duże, ale to oczywiście po to, żeby jakby płynnie przesyłać ten obraz w jedną, w drugą stronę, ale żeby również nagrywać te klipy bezpośrednio na karcie microSD. No i 130 stopni, jeżeli chodzi o kąt widzenia. Możliwość konfiguracji tych kamer jest rzeczywiście bardzo duża, bo oczywiście one wykrywają osoby i rozpoznają osoby, które są w stanie zauważyć. I możemy zdeklarować, że na przykład mają być nagrywane tylko osoby, które nie są domownikami. Wcześniej oczywiście po wykryciu kilka razy jakiejś danej osoby możemy oznaczyć, że to jest domownik. Bardzo często kamera próbuje uczyć się, w sensie pokazuje dodatkowe zdjęcia, które jakby zarejestrowała i możemy jej podpowiadać, że to jest na przykład osoba A, osoba B, tam nie wiem, ja, albo to jest na przykład moja żona, czy moje dziecko, czy mój ojciec. W ten sposób możemy sobie to skonfigurować i kamera po jakimś czasie uczy się. Są również wskaźniki, jak bardzo dana kamera już nauczyła się rozpoznawać daną osobę. I w ten sposób możemy właśnie wyłączyć nagrywanie domowników za pomocą naszych kamer. Jest również coś takiego jak nasz indywidualny profil i ten nasz profil jest skonfigurowany tak, że jeżeli my jesteśmy w domu, no to nie dostajemy powiadomień, że na przykład w domu coś się dzieje. Jeżeli wychodzimy albo nasza kamera nie widzi nas przez jakiś określony czas i tutaj również podajemy tą wartość, wtedy automatycznie wszystko, co się dzieje w domu, będzie rejestrowane i będzie przychodziło w postaci powiadomień. I to właściwie na wszystkie urządzenia, na których możemy sobie to wyobrazić. Więc bez problemu na telefon, na tablet, na komputer. Co prawda przez stronę internetową jest to realizowane, ale działa cały czas w tle bardzo dobrze. Automatycznie na zegarek również jest osobna aplikacja. To nie są tylko takie, powiedzmy, zwykłe powiadomienia, bo również z poziomu zegarka można pewne akcje tam ustawić. No i takie kamery oczywiście trzeba ustawić w taki sposób, żeby pokryły jakąś część domu, jeżeli chcemy, żeby było to w kilku pomieszczeniach. Największą wadą tych kamer, jak właściwie każdej innej kamery, jest to, że pomimo tego, że ogólnie z jakością nagrań radzą sobie całkiem nieźle, niestety nie polecam stawiania tych kamer w bezpośrednim jakby otoczeniu okien, ani jakby pod światło. W sensie niestety, jeżeli pod światło, ja akurat jedną kamerę na korytarzu mam tak umiejscowioną i ona, no widać, że najgorzej zbiera z tych wszystkich kamer, które posiadam. Ale ogólnie rozpoznawanie jest na pewno bardzo w porządku. Są informacje, że kogoś zauważyła kamera, jest nagrywany klip, w zależności od tego, jak długo widzi tą osobę, powiedzmy w kadrze, tak długi jest ten klip. Możemy sobie go dowolnie przejrzeć później na telefonie, na komputerze, na zegarku czy gdziekolwiek. I to są kamery, które są wewnętrzne, one rzeczywiście się spisują bardzo w porządku.
Rozpoznają rzeczywiście bardzo dobrze i z biegiem czasu na pewno się uczą i myślę, że to jest no takie naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie, szczególnie jeżeli chcemy wiedzieć, że nie wiem, ktoś wchodzi do nas do domu albo znajduje się gdzieś na jakimś piętrze. No pewnym ograniczeniem może być to, że jest to jednak wymagane tutaj zasilanie z gniazdka. Próbowałem kamerę podłączyć do powerbanka 10 000 mAh, wytrzymała może 5, może 4 godziny, więc rzeczywiście te 2 ampery jak najbardziej bierze, więc no nie jest to najlepsze rozwiązanie mimo wszystko. Druga kamera, czyli Presence, czyli ta kamera na zewnątrz, dlaczego jest tymczasowo zamontowana? Bo w niedługiej przyszłości ma się pojawić specjalny dzwonek również od netatmo, który pewno będę chciał sobie kupić. I nie chcę na razie montować na elewacji kamery, bo nie wiem, jak będzie to się pokrywało razem z dzwonkiem. Nie chciałbym później jakby maskować dziur, które zrobię gdzieś tam w elewacji dodatkowo, chociaż jakby montaż jest możliwy również w lampce, którą mamy gdzieś tam przed domem, jeżeli ktoś właśnie taką posiada. Natomiast sama kamera, oprócz tego, że ma mocną lampę i można jakby regulować też tutaj jakby natężenie tej lampy, jak ona mocno ma świecić. Od pory dnia również to zależy, więc jeżeli jest ciemniej, to mocniej świeci lampa, doświetla, jeżeli wykryje jakiś ruch, albo cały czas może się świecić. Kamera jest odporna na wszystkie warunki atmosferyczne, więc tutaj również nie będzie żadnego problemu. I w tym przypadku też mamy sensor 4-megapikselowy, też Full HD i 100 stopni. Tu również karta 8 lub 16 w środku, maksymalnie 32 GB. I ta kamera pozwala na monitorowanie no jakby większego otoczenia, ale też nie w całym zakresie. Tu możemy oznaczyć obszar, który ma być monitorowany. To znaczy jakby w innej części kadru coś się dzieje, to kamera jest jakby na to głucha czy ślepa właściwie. Natomiast jeżeli w obszarze, który my zaznaczymy, pojawia się jakiś ruch, automatycznie dostajemy powiadomienie. Ja mam to skonfigurowane tak, że jest to skierowane z mojego biura na drogę, która jest zaraz przy mojej furtce i jest określony obszar, który no jest właśnie jakby potrzebny do wykrycia w momencie, kiedy przyjedzie jakiś kurier albo ktoś inny przyjedzie do domu i wchodzi przez furtkę, to od razu o tym wiem. Ta kamera nie rozpoznaje osób, to jest jakby dość istotne, natomiast rozpoznaje osoby, zwierzęta i rozpoznaje samochody, więc odpowiednie informacje dostajemy automatycznie na telefon, czy też na zegarek, czy na komputerze. No i również tutaj jest nagrywana krótka sekwencja. Myślę, że to jest bardzo wygodne, szczególnie dla mnie. Ja już wielokrotnie o tym <laughs> mówiłem, że zdarzało się, że jakieś paczki miały do mnie przyjść, a się okazało, że nie przychodziło, albo dostawałem awizo bezpośrednio. Teraz nawet zwróciłem panu, który no najczęściej powiedzmy nie za bardzo chciał nawet zadzwonić dzwonkiem do domu i wrzucał tylko awizo, że mam podgląd na to, co się dzieje z przodu i od tamtego momentu mam po prostu spokój, więc dla mnie to jest rewelacyjna sprawa. Kamera oczywiście jest sprzężona również jakby z całym tym systemem.
To, co fajne jest w przypadku Netatmo, to również to, że nie płacimy żadnej subskrypcji za korzystanie jakby z tych usług, czyli za to, że ta aplikacja działa, że te wszystkie filmy się nagrywają bezpośrednio na pamięci. Możemy skorzystać tutaj z naszej darmowej chmury FTP, jeżeli sobie taką zrobimy z jakiegoś serwera, albo chociażby z Dropboxa, więc nic nas to dodatkowo nie kosztuje. Są rozwiązania, które rzeczywiście oferują możliwość przeglądania tych nagrań w dłuższej perspektywie, powiedzmy w chmurze, natomiast to wtedy dodatkowo jakoś kosztuje. Tutaj jest za darmo, jeżeli skorzystamy z tych dwóch rozwiązań. Tu również niestety tylko 2,4 GHz, wejścia ethernetowego nie mamy, podłączone normalnymi trzema kablami, więc lepiej, żeby było uziemienie i to sobie jako trzeci kabel również tutaj podłączyć. Od minus 20 do 50 stopni w przypadku tej kamery myślę, że w zupełności wystarczy. No i to jest, co jest ciekawe jeszcze, to możemy tworzyć sobie za pomocą tej właśnie kamery, tej zewnętrznej Presence, takie jakby filmy poklatkowe, takie timelapsy z ostatnich 24 godzin. W sensie, no u mnie tego nie widać dobrze w przypadku nocy, bo niestety no wszystko się odbija od szyby, biorąc pod uwagę, że kamerę mam jeszcze wewnątrz, nie mam jej, tak jak mówiłem, na stałe zamontowanej. Ale rzeczywiście wygląda to o tyle fajnie, że można po prostu prześledzić sobie, <laughs> co dzieje się przed naszym domem w ciągu ostatnich 24 godzin. I na końcu informacja o zasięgu. Ta kamera zewnętrzna Presence około 20 metrów jest w stanie ściągnąć i wykryć jakiś ruch. Myślę, że to jest wystarczające. Kamery, no powiedzmy nawet tańsze, ale też droższe, mają bardzo podobny zakres. A oczywiście są urządzenia, które w tej kwestii radzą sobie jednak lepiej. Podsumowując, dla mnie te kamery są rzeczywiście czymś istnie rewelacyjnym, bo działa to bardzo dobrze, aktualizują się same, jest pokazane jakby status, że sama kamera się aktualizuje. Może być włączona taka funkcja, że dioda informuje o tym, że dana kamera w danym momencie nagrywa wideo. I na samym końcu jeszcze jedna informacja, bo może sporo osób się jakby dopytywać. Tak, mam skonfigurowany również w domu Xiaomi Roborocka S50, czyli robot sprzątający. I w poszczególnych kamerach można wyłączyć sobie, żeby małych obiektów, takich jak na przykład zwierzęta czy roboty, bo najczęściej robota sprzątającego jakby identyfikował jako właśnie zwierzę, żeby po prostu nie wykrywał, więc nie będzie nam się dodatkowo włączał alarm, jeżeli mamy takie urządzenia, które gdzieś tam jeżdżą po domu. Dajcie znać, co myślicie, dajcie znać, czy korzystacie z jakichś kamer. Ja wiem, że te kamery akurat nie są specjalnie tanie, bo można znaleźć dużo tańsze odpowiedniki, natomiast jeżeli chcemy spiąć to w taką jedną sieć, chcemy, żeby to było wszystko widoczne jakby w jednym panelu, na wielu urządzeniach, ale również z wykorzystaniem Google Asystenta, HomeKitu, to myślę, że to są kamery, które no rzeczywiście warto brać pod uwagę. Ja przez no, ponad 2 miesiące nie miałem z nimi żadnego problemu i są właściwie bezobsługowe, bo aktualizuje się wszystko samo, jak nie mam prądu, to później się wszystko załącza samo, wszystko się synchronizuje i najważniejsze informacje mam zawsze dostępne na każdym z urządzeń. Dajcie znać, co myślicie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.